Ponad 300 zabytkowych pojazdów zjechało do Sosnowca na szósty zlot starych samochodów. Niedzielna impreza cieszyła się wielkim zainteresowaniem. Klasyki, których na co dzień nie sposób zobaczyć na naszych drogach, były dla wszystkich odwiedzających w zasięgu ręki.
Żeby mieć takie auto jak ten, akurat 2CV z 1965 roku, trzeba kupić taki samochód, znaleźć gdzieś w kraju czy za granicą, no i poświęcić mu troszkę serca. A tego serca tutaj takie samochody trzeba włożyć bardzo dużo. Jak Państwo wiecie, trzeba by wszystkie te samochody tego typu akurat, bo się pasjonuję akurat Citroenami. To były samochody przedwojenne, konstrukcja przedwojenna. Robiony był to 1990 roku, silnik 603 cm, ale żeby mieć taki samochód, trzeba go przede wszystkim rozebrać do jednej śrubeczki. A więc jest dużo prac blacharskich, lakierniczych, ściąganie części. No i poświęcić mu, tak jak wspomniałem, serca, dużo, dużo serca i potem dbałość o tego samochodu w każdy dzień. Nieużywanie oczywiście w okresie zimowym, czy jesiennym, czy wtedy, kiedy są jakieś niesprzyjające warunki. Ja tym samochodem wyjeżdżam tylko tak jak dzisiaj w takie dzień słoneczne i pogodne, a szczególnie na takie zloty jak w Sosnowcu jestem od 4 czy od 5 lat. Zaczęło się od pierwszego mojego takiego pobycia na zlocie w Dobrzeniu Wielkim, to jest koło Opola. Tam zobaczyłem taki pierwszy ten samochód 2CV. Spodobała mi się jego taka nietuzinkowa sylwetka, która przyciąga wzrok wielu nawet laików samochodowych, którzy nie mają z samochodami mało do czynienia, ale ten samochód przyciąga ich spojrzenia, ich uśmiechy, a na tym chodzi, żeby trochę było <laughs> radości jednocześnie z tego samochodu, a jednocześnie przechodniów czy widzów jakichś, którzy oglądają te samochody na zlotach szczególnie. Albo w jeździe takiej codziennej, no codziennej może nie, ale w okresie letnim przypuśćmy, no to tak. Dobrze, że akurat rodzina nie ogląda, to auto jest, no, <clears throat> jak na razie na pierwszym miejscu. <laughs> Ważniejsze. Nie no, żartuję. No, trzeba to pogodzić jedno z drugim i każdy ma jakieś pasje, ja akurat mam pasję jakoś takie z tych starych samochodów. A różne ludzie zbierają znaczki, zbierają jakieś tam, hodują gołębie, mnie akurat tak fascynują takie stare samochody. I tymi się trudniej. No, mam jeszcze inne samochody tego typu, ale ta kaczka mi najbardziej leży na sercu. Początki były bardzo trudne, bo jak ze wszystkim takimi rzeczami, ale pobyty na zlotach, z kolegami, zawsze ktoś tam ma, jak się gra, jak się ma takie samochody, coś tam mu zbywa. Ja mam trochę takich części, dużo już do niego przez lata się uzbierało, wymieniamy się częściami, mamy z sobą kontakty, już jest po prostu łatwiej. Ale to trzeba być trochę w tym już pracować, czy mieć takie samochody, obojętnie ten, czy jakieś inne samochody zabytkowe. Myślę, że początki są każdego trudne, ale z latami, z czasem Ci ludzie mają jakiś tam dostęp do części czy jakichś zamienników. Po prostu trzeba wiedzieć, gdzie znaleźć, gdzie uderzyć. Nie?
Właściciele pojazdów to prawdziwi fanatycy i hobbyści. Nie interesuje ich cena utrzymania swego cacuszka, bo robią to wszystko z serca. Jedna z największych tego typu imprez już za rok w Sosnowcu.